Cześć. Miło mi Cię widzieć na kanale Audio Opowieści. Mam nadzieję, że dzisiejsze nasze spotkanie przeniesie Cię w ciekawy i angażujący świat, pozwalając jednocześnie oderwać od otaczającej nas rzeczywistości. A teraz rozsiądź się wygodnie i posłuchaj. Arthur Conan Doyle. Trup w obłokach, czyli historia maszyny latającej w powietrzu. Był chłodny, wilgotny wieczór marcowy. Przez gęstą, przenikliwą mgłę spowijającą ziemię zaledwie przebijały się światełka latarń ulicznych. Zalane światłem elektrycznym wystawy sklepów niknęły w tej szarej, wilgotnej mgle. Wysokie domy, melancholijnie otaczające ulice, stały ciemne. Tylko z trzech okien pierwszego piętra jednego z domów biło jasne światło, na które z zaciekawieniem spoglądali nieliczni przechodnie. Mieszkał tam Franciszek Pericord, wynalazca, inżynier elektrotechnik. Światło w pracowni jego świadczyło o niezmordowanej pracy uczonego. Gdyby kto tylko z przechodniów mógł zajrzeć przez okno do gabinetu, ujrzałby w nim dwóch ludzi, stanowiących silny ze sobą kontrast. Jeden z nich, sam Pericord, miał wygląd drapieżnego ptaka, ostre rysy twarzy, czarne włosy. Drugi, Jeremiasz Brown, przesadzisty krępy blondyn o oczach niebieskich, był znanym mechanikiem. Dokonali już wspólnie kilku wynalazków. Jeden, geniusz twórczy, miał w praktycznym, zrównoważonym umyśle drugiego niezbędną podporę. Tego wieczoru Brown pozostał dłużej w pracowni Pericorda, zatrzymany próbą, której wynik miał uwieńczyć powodzeniem całe miesiące wspólnej, ciężkiej pracy. Siedzieli obaj przy stole, poplamionym rozmaitymi płynami żrącymi i kwasami, zastawionym i zarzuconym akumulatorami, bateriami i izolatorami itd. W samym środku stołu, wśród najrozmaitszych przyrządów technicznych, wznosiła się nadzwyczaj dziwna maszyna, obracająca się ze szczególnie osobliwym warczeniem. Niezwykłą tę maszynę z gorączkową uwagą obserwowali obaj wspólnicy. Niezliczone mnóstwo metalowych nici łączyło niewielką, czworokątną metalową skrzynkę ze stalowym kołem zaopatrzonym z obydwu stron w obręcze. Samo koło było nieruchome, ale obręcze i przymocowane do nich niewielkie drążki obracały się z zawrotną szybkością. Widocznie było, że siła obracająca maszynerię pochodziła ze skrzynki metalowej. W powietrzu dał się uczuwać słaby zapach ozonu. Panie Brown, a gdzież są skrzydła? Pytał wynalazca. Nie mogłem ich przynieść, gdyż są zbyt wielkie. Mierzą przecież 2 metry i 15 centymetrów długości, a 90 centymetrów szerokości. Ręczę jednak, że motor jest dość silny, aby je w ruch puścić. Są przecież aluminiowe, z domieszką miedzi. Tak, niechże pan spojrzy, jak to wspaniale działa. Mówiąc to, Pericord swoją nerwową, suchą ręką przycisnął guzik, dzięki któremu wirujące drążki zaczęły zwalniać swój bieg i wreszcie zupełnie stanęły. Potem przycisnął inną sprężynę i drążki znów zaczęły się obracać. Przy dokonywaniu prób, objaśnił Pericord, nie trzeba zużywać siły fizycznych. Można pozostać zupełnie biernym, posiłkując się tylko rozumem. Wszystko to dzięki memu motorowi, powiedział Brown.
Naszemu motorowi, sucho poprawił towarzysz. Naturalnie, odpowiedział niecierpliwie Brown. Myśl, idea jest pańska, ale samo wykonanie moje. Niech go pan nazwie, jak się panu podoba. Nazwę go motorem Brown Pericord, zawołał wynalazca i w oczach jego błysnęła nienawiść. Pan wykonałeś tylko szczegóły, ale idea jest moja, tylko moja. Tak, ale sama idea nie jest w stanie puścić w ruch motoru, zauważył szorstko Brown. Ma się rozumieć, dlatego uciekłem się do pańskiej pomocy, przerwał Pericord, bębniąc gorączkowo palcami po stole. Ja wynalazłem, pan wykonałeś moją myśl, budując motor. Tym sposobem nasze zasługi i praca są zrównoważone. Brown zaciął wargi. Widząc bezcelowość sprzeczki na ten temat, skierował całą uwagę na aparat, który przy każdym obrocie drgał i kołysał się, jak gdyby miał spaść ze stołu. Wspaniale, nieprawda? Spytał zachwycony Pericord. Zadowalająco, poprawił flegmatyczny Anglik. To źródło sławy, to źródło bogactwa. Nazwiska nasze zasłyną jak nazwiska Montgolfierów. Miejmy nadzieję, że staną tuż obok nazwiska Rothschildów. Nie, nie, panie Brown, zbyt prozaicznie się zapatrujesz. Największą nagrodą dla nas będzie uznanie ludzkości. Brown poruszył ramionami. Co się tyczy sławy, to ja z chęcią odstąpię panu swoją część. Jestem praktyczny materialista. No a teraz trzeba wypróbować pański wynalazek. A gdzie? Właśnie o tym chciałem z panem pomówić. Koniecznie trzeba zachować w tajemnicy sekret wynalazku. W Londynie jest to niemożliwe. Ach, gdybyśmy mieli odpowiednie, odosobnione miejsce. Wypróbujmy aparat za miastem. Właśnie chciałem panu coś zaproponować, a mianowicie brat posiada niedaleko stąd majątek. Pamiętam, że blisko domu znajduje się obszerna szopa. Brat mój wyjechał chwilowo i klucz do szopy znajduje się u mnie. Wywieziemy tam aparat i wypróbujemy. Doskonale! Pociąg do Eastbourne wychodzi o 1:00. Będę na dworcu. Niech pan przywiezie motor, a ja dostawię skrzydła, powiedział mechanik wstając. Jutro dowiemy się, czy dzieło nasze jest marzeniem, czy też rzeczywiście drogą do bogactwa. Tak więc o 1:00 spotykamy się na dworcu Wiktoria. Brown prędko zszedł po schodach i wkrótce zniknął wśród mgły. Nazajutrz pogoda była wspaniała, prawdziwie wiosenna. Na błękitnym niebie mknęły lekkie, białe chmurki. Rano, około godziny 11, można było widzieć Browna wchodzącego do biura patentów ze zwojem rysunków i planów pod pachą. W południe wyszedł rozpromieniony, chowając troskliwie do pugilaresu arkusik niebieskiego papieru urzędowego. Na 5 minut przed pierwszą zajechał pod dworzec Wiktorii. Woźnica wyniósł z powrotem dwa olbrzymie pakunki zawinięte w płótno. Pakunki te, mające wygląd olbrzymich latawców, oddano na bagaż. Pericord czekał już na niego. Czy wszystko w porządku? Zapytał. Na zapadłych policzkach jego ukazał się zaledwie widoczny rumieniec. Zamiast odpowiedzi Brown pokazał pakunki.
Ja też oddałem aparat i koło do tego wagonu bagażowego, objaśnił Perikord. Ostrożniej! Krzyknął, zwracając się do konduktora. Niech pan będzie łaskaw najwygodniej umieścić skrzynki. Są w nich aparaty, bardzo delikatne i drogie. No, a teraz nic nam nie przeszkadza ze spokojnym sumieniem udać się w dalszą drogę. Po przybyciu do Eastburn cenny motor był zniesiony do omnibusu, na dachu którego umieszczono olbrzymie skrzydła. Po długich poszukiwaniach znaleźli wreszcie stróża, który im otworzył bramę. Dom, do którego dążyli, był to zwyczajny dworek wiejski, otoczony budynkami gospodarskimi i tonący w zieleni. Przy pomocy służącego udało im się przenieść bagaż do domu, gdzie umieścili go w ciemnej szopie. Słońce już zachodziło, kiedy powóz odjechał, a wspólnicy pozostali wreszcie sami. Perikord podniósł rolety. Zachodzące słońce rzuciło swe ostatnie promienie w kolorowe, kwadratowe szybki. Brown, wyjąwszy z kieszeni scyzoryk, poprzecinał sznurki okręcające płótna. Ukazały się dwa ogromne, metalowe skrzydła. Troskliwie oparł je o ścianę, a potem odpakowali koło, pasy, wreszcie motor. Noc już zapadła, gdy skończyli odpakowywać i doprowadzać do porządku wszystkie przywiezione przedmioty. Zapalili lampę i w dalszym ciągu dopasowywali śruby, pasy, słowem kończyli ostatecznie przygotowania do próby. No, wreszcie wszystko gotowe, powiedział Brown, przysuwając się do aparatu, aby jeszcze raz uważnie go obejrzeć. Perikord milcząc spoglądał na maszynę. Na twarzy jego malowała się duma i nadzieja. Teraz może byśmy coś zjedli, rzekł Brown, wyjmując przywieziony prowiant. Potem, zawołał Perikord. Nie, zaraz, ja po prostu umieram z głodu. Mówiąc to, powolny mechanik z ogromnym apetytem zabrał się do jedzenia, gdy tymczasem jego towarzysz przechadzał się niecierpliwie po pokoju. Który z nas? Przerwał na koniec milczenie Brown. Pojedzie aparatem. Ja! Krzyknął Perikord. To, co tu zajdzie dziś wieczorem, może się stać zdarzeniem historycznym. Tak, ale to jest niebezpieczne, zauważył Brown. Przecież nie wiemy, jak będzie funkcjonować nasz aparat. No więc cóż, nie ma sensu iść na pewną śmierć. Więc co pan myślisz zrobić? Tak czy owak, jeden z nas musi zaryzykować życie. A po co? Aparat może być puszczony, gdy przyczepimy doń jakikolwiek przedmiot. To prawda, zgodził się Perikord. Posiadamy cegły i worek. Dlaczego by nie można było przyczepić do aparatu worka z cegłą zamiast pana? Wspaniała myśl! No więc nie traćmy czasu! Wyszli obaj, niosąc różne części aparatu. Księżyc świecił jasno, od czasu do czasu chowając się za płynące obłoczki. Obaj towarzysze zatrzymali się nasłuchując. Wszędzie panowała cisza, tylko z oddali dochodził szum morza i szczekanie psów. Brown zajął się zaś nakładaniem cegły do worka. Perikord zaś skwapliwie znosił do szopy przedmioty, które mogłyby im być potrzebne. Kiedy wszystko było przygotowane, zamknęli szopę. Worek z cegłą ustawili na dwóch kozłach, do którego przymocowali na brzegu worka stalowy ster o kształtach rybiego ogona.
Trzeba będzie jakoś urządzić tak, aby aparat zakreślił koło jak najmniejsze, mruczał Perikord. Niech pan przyczepi ster. Z boku, poradził Brown. No, a teraz wszystko w porządku. Perikord pochylił się naprzód, jego wyprostowana, chuda figura jak gdyby się skurczyła. Nerwowymi i bladymi rękoma gorączkowo przebierał po zielonych drutach. Brown zaś przypatrywał się jak zawsze spokojnie, nie przejmując się. Maszyna wydała oderwany, suchy dźwięk. Olbrzymie, żółte skrzydła rozwinęły się konwulsyjnym ruchem, zwinęły i znów rozwinęły, machnęły szeroko, poruszywszy powietrze w szopie. Przy piątym zamachu skrzydeł worek z cegłą uniósł się nad kozłami. Przy szóstym podniósł się i zakołysał, a przy siódmym wreszcie wzniósł się w górę. Maszyna unosiła się w powietrze i powoli kręciła się na jednym miejscu, zupełnie jak olbrzymi, niezgrabny ptak, wypełniając szopę świstem i chrapaniem. Dziwny obraz przedstawiał ten ogromny tułów poruszający się w półmroku szopy. To ginął w cieniu, to znów ukazywał się w smudze światła lampki. Przez chwilę obaj milczeli. Wreszcie Perikord nie wytrzymał, podnosząc ręce do góry i zawołał. Wzniósł się! Wzleciał! Motor Brown Perikord działa! I w porywie radości, jakby oszalały, zaczął tańczyć. Brown pogwizdywał tylko wesoło. Panie Brown, niech pan patrzy, jak prawidłowo działa i jak ster wspaniale prowadzi maszynę. Zaraz jutro trzeba będzie wystarać się o świadectwo w biurze patentów. Brown się zachmurzył. Patent już jest, mruknął wreszcie z wymuszonym uśmiechem. Już jest, powtórzył Perikord. Już jest patent? Któż się ośmielił wziąć moje plany? Ryknął. Ja. Ja to zrobiłem dziś rano. Niech się pan nie irytuje, nie opłaci się denerwować. Pan opatentowałeś motor? Na czyje nazwisko? Na swoje. Zdaje się, że mam do tego prawo. A moje nazwisko w patencie nie jest umieszczone? Nie, ale... Ach, podły! Krzyknął Perikord. Złodzieju, łajdaku! Ukradłeś moją ideę. Chcesz podstępnie skorzystać z zaszczytów sławy, która powinna należeć do mnie. Ale ja dostanę ten patent, słyszysz? Choćby mi przyszło poderżnąć ci gardło. Czarne oczy jego sypały iskrami. Ręce zaciskały się konwulsyjnie. Brown, choć śmiały i odważny, odsuwał się od Perikorda, kiedy ten za bardzo się doń zbliżał. Ręce na dół! Zawołał, wyjmując nóż z kieszeni. Potrafię obronić się w razie napadu. A co to, groźba? Krzyknął, siniejąc z gniewu Perikord. Pan jesteś zdolny zostać mordercą, jak zostałeś złodziejem? Oddaj mi pan patent! Nie! Perikord skoczył, jak dziki zwierz. Jego przeciwnik wyrwał się, ale się potknął o pustą skrzynkę i upadł. Lampa zachwiała się, spadła i zgasła. Szopa pogrążyła się w ciemności. Tylko słaby promyk księżyca, przebijając się przez wąską szczelinę, drgał na ogromnych skrzydłach. Oddasz patent? Milczenie. Zwrócisz mi go czy nie?
Milczenie. Żadnego dźwięku oprócz brzęczenia i zgrzytania maszyny. Z sercem ściśniętym trwogą Perikord zaczął w ciemności po omacku szukać wokoło siebie. Na koniec palce jego dotknęły czyjejś ręki. Ręka ta była nieruchoma. Gniew zamienił się w przerażenie. Potarłszy zapałkę, podniósł lampę i zapalił. Brown leżał na ziemi wyciągnięty. Perikord objął go rękoma i uniósł. Teraz poznał przyczynę milczenia przeciwnika. Nieszczęśliwy, padając, przekręcił prawą rękę, w której trzymał nóż i całym ciężarem wbił go sobie w ciało. Śmierć nastąpiła natychmiast. Siadłszy na brzegu przewróconej skrzynki, wynalazca wbił tępy, bezmyślny wzrok w przestrzeń. Nad nim wciąż huczał i syczał motor Brown Perikord. Tak przesiedział kilka minut, a może i kilka godzin. Tysiące szalonych myśli roiło się w jego rozpalonym mózgu. Był przecież mimowolną przyczyną śmierci towarzysza, ale któż mu teraz uwierzy? Ubranie miał zbroczone krwią. Wszystko świadczyło przeciw niemu. Lepiej uciekać. A jeszcze lepiej byłoby uwolnić się od trupa, mając kilka dni czasu usunąć wszelkie podejrzenia. Wtem dał się słyszeć silny huk i Perikord zerwał się na równe nogi. Worek z cegłami, podnosząc się, zaczepił się za belkę w suficie. Przy uderzeniu zerwał się drut łączący aparat z maszyną i ta ostatnia spadła na ziemię. Perikord uwolnił koło. Motor był cały. Szalona myśl przebiegła mu przez głowę. Teraz maszyna była dlań ciężarem. Miał możliwość uwolnić się od niej i od trupa. Otworzył wrota szopy i wyniósł trupa towarzysza. Brown leżał pod gołym niebem, oświetlony bladym, zimnym światłem księżyca. Niedaleko znajdował się niewielki wzgórek. Perikord, dostawszy się na wierzchołek, ostrożnie położył trupa na ziemi. Potem wrócił do szopy i przeniósł stamtąd na pagórek koło, motor i skrzydła. Drżącymi palcami otoczył trupa stalowym kołem, przymocował skrzydła, skrzynkę z motorem. Połączył metalowe przewodniczki. W ciągu 2 lub 3 minut olbrzymie skrzydła drgnęły, a potem cały korpus maszyny zaczął się podnosić i wreszcie wzniósł się do góry, oświetlony trupim światłem księżyca. Perikord, nie mogąc skorzystać ze steru, skierował śrubę maszyny na południe. Podnosząc się wyżej i wyżej, olbrzymi ptak posuwał się w stronę morza. Perikord, nie odrywając oczu, patrzył za nim, za tym czarnym ptakiem z żółtymi skrzydłami, dopóki nie skryły go mgły nad oceanem. W zakładzie dla umysłowo chorych w Nowym Jorku znajduje się człowiek o dzikim wyglądzie, o którym nikt nic nie wie, kto on jest i skąd się wziął. Delikatne i skombinowane maszyny zawsze prędzej się psują, mówią lekarze i pokazują elektryczne aparaty i nadzwyczajne statki powietrzne, jakie chory stara się budować w chwilach przytomności.
Czytał Wojciech Cieślawski. Nasze spotkanie dobiegło końca i mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.